Piekarz i cukiernik ze mnie słaby, nawet bardzo. Umiem zrobić fenomenalne brownie, puszyste bułki do burgerów, przepisy wrzucałem wam jakiś czas temu, ale na tym praktycznie się kończy. Mimo to nigdy nie posunąłem się do tego, żeby zrobić gotowe babeczki z paczki. Upieczenie takich domowych to naprawdę prosta sprawa, nawet dla takiego amatora jak ja, a smak jest, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia razy lepszy. Pokażę wam, jak zrobić najlepsze czekoladowe babeczki w waszym życiu. Puszyste, mokre, z mnóstwem czekolady w środku. Ale zanim to zrobię, zostawcie suba, łapkę i napiszcie jakiś komentarz. Czy wiedzieliście, że ponad połowa z was tego nie zrobiła? Pora to zmienić. No dobra, zabieramy się do roboty. Babeczki zawsze robi się na dwie miski, w jednej składniki suche, w drugiej mokre, więc zaczniemy od suchych. Na dużą miskę układamy sitko i wsypujemy dwieście czterdzieści pięć gramów mąki pszennej, osiemdziesiąt gramów gorzkiego kakao, dziesięć gramów proszku do pieczenia, dwa gramy sody oczyszczonej, dwa gramy soli. Wszystko przesiewamy przez to sitko, a następnie dokładnie mieszamy. Do drugiej miski wbijamy dwa jajka. Ja to chciałem zrobić na raz, ale no jak widzicie nie wyszło. Podwójnie nie wyszło. Skorupki oczywiście wyciągamy. No i te jajka dokładnie ubijamy przy pomocy trzepaczki. Łatwiej zrobić to mikserem, ale ja chciałem sobie zrobić trening rąk. Dodajemy do tego łyżeczkę ekstraktu waniliowego i sto pięćdziesiąt gramów cukru. Nie pytajcie mnie, dlaczego cukier to mokry składnik, no tak to już po prostu jest. Wszystko ubijamy przez jakieś dwie trzy minuty. Tak jak mówiłem, łatwiej to zrobić mikserem, no mi już dosłownie łapa odpadała, no ale jedziemy dalej. Kiedy masa będzie ubita i puszysta, wlewamy sześćdziesiąt mililitrów oleju, dwieście czterdzieści mililitrów mleka i jedno zaparzone espresso, ewentualnie trzydzieści mililitrów mocnej kawy. Dodatek kawy nie wpłynie na to, że będą smakować jak kawa, a jedynie podbije smak czekolady. Teraz to wszystko dokładnie mieszamy, a następnie stopniowo dodajemy suche składniki. Kiedy masa będzie już jednolita, siekamy sto pięćdziesiąt gramów czekolady, gorzka, mleczna, biała, użyjcie jakiej chcecie. Ja użyłem mieszanki gorzkiej i mlecznej. No i zanim napiszecie, że biała to nie czekolada, przestańcie mi psuć dobrą zabawę. Czekoladę dodajemy do naszej masy i mieszamy przy pomocy szpatułki. Powinna mieć ona mniej więcej taką konsystencję. Oczywiście jak zawsze trzeba sprawdzić, czy jest dobra. No i tak, jest, jest bardzo dobra. Tak więc bierzemy się za pieczenie. Do babeczek oczywiście potrzebne są foremki, także wyciągamy je z szafki, smarujemy olejem i wkładamy po kilka łyżek naszej masy. Starczy nam jej na jakieś piętnaście babeczek. Ja mam tylko dwanaście foremek, dlatego trzy dopiekłem później. Starajcie się rozkładać porówno, no i nie wypełniajcie ich do pełna, no bo one naprawdę mocno urosną. Ja trochę nie doceniłem ich możliwości i zobaczycie później, jak mi wyszło.
Kiedy rozłożymy już naszą masę, babeczki pieczemy w stu dziewięćdziesięciu stopniach przez osiemnaście minut. Ja oczywiście zapomniałem ustawić minutnika, więc piekłem je na oko, ale wyszły całkiem ok. No tylko trochę wyrosły, no ale mówiłem wam, o co chodzi. Zawsze można zrobić test wykałaczki, które moje przeszły pomyślnie. Dajemy im ostygnąć przez co najmniej piętnaście minut i wyciągamy je z foremek. W rezultacie mamy pyszne czekoladowe babeczki. Wyglądają pięknie, a jak smakują, przekonamy się za chwilę. Co mogę powiedzieć, to że zapach rekompensuje mi temperaturę w mieszkaniu od nagrzanego piekarnika. Dobra, babeczki gotowe. Ja już się nie mogę doczekać, żeby ich spróbować. W całym mieszkaniu mi generalnie pachnie czekoladą. Jest mega gorąco, od tego piekarnika się wszystko nagrzało, ale to nic. Generalnie jedna mi się rozwaliła na pół, jak możecie zobaczyć. Trudno. Więc ja ją sobie spróbuję, a te ładniejsze zachowam dla innych, żeby komuś tam dać. Na pewno się ucieszy. Tak więc dobra, próbujemy. Generalnie powiedzcie, czy jak macie babeczki, nie? No to macie spód i macie górę, to co wolicie, górę czy spód? Ja na przykład wolę górę, bo jest taka fajna, chrupiąca i taka fajna, wyrośnięta, także no próbujemy. Żeby mieć taki, wiecie, pełne doświadczenie, dołu też spróbuję. Te babeczki są tak dobre, że ja nie wierzę, że naprawdę ktoś jeszcze robi te takie, wiecie, z paczki. No jeśli to robicie cały czas, no to serio zmieńcie podejście do gotowania, bo one nie dość, że są naprawdę mega proste, są pyszne, są wilgotne, one są mocno czekoladowe, są takie naprawdę prawdziwie czekoladowe. Ta czekolada jest podbita kawą. Tej kawy nie czuć, ale ona po prostu daje takiego kopa tej czekoladzie, więc one po prostu smakują lepiej. Ona jest taka, wiecie, bardziej uwydatniona, że tak powiem. Troszeczkę soli dorzucicie, więc ta słodycz jest jeszcze podbita. Trochę wanilii, wiadomo, to nigdy nie zaszkodzi. Ogólnie mega przepis, dlatego musicie go koniecznie wypróbować i dać mi znać, czy wam smakowało. A my widzimy się w kolejnym filmie.